Cześć kochani, witam serdecznie. Moi drodzy, z samego rana tutaj siostrzeniec Aleks uczy mnie gry na tym.
Ucz mnie.
Jak to się nazywa?
Na kendamie.
Jak?
Na kendamie.
Tak, na tym damie. Kimdam.
Kendam.
Jak?
Kendam.
Hemdam, tak.
Przypomniało mi się, że to kendam.
O. Trenujemy od samego rana. No i może za jakiś czas będę umiał. Dojdę do, do wprawy, żeby
Umieć?
te kółko zaczepić tutaj na tym. Na razie wychodzi mi to kiepsko.
Bo robisz na razie tak.
Aleksowi lepiej to wychodzi. No.
Bo robisz tak, ale może ci się nie uda.
Tak.
Patrzcie.
No. Prawie się mu udaje. O.
Kręć piłką.
Czekaj.
Bo takie, żeby była prosta piłka.
Tak. No nie wychodzi. Nie wychodzi, może za jakiś czas się uda. Trzymajcie się, moi drodzy. Pozdrawiam.
Ile minut trwa?